Hejka, Filip!
Cześć, Filip Kucęba, pozdrawiam cię bardzo serdecznie.
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam.
<laughs>
Filipku, słuchaj, już niedługo są twoje urodziny i z tej okazji postanowiłam ci zrobić niespodziankę i będziesz tutaj miał, kochany mój, dedykację od wszystkich członków GENZIE.
Szkoda, że nie mogłeś być i mam nadzieję, że się zobaczymy na kolejnym.
Słuchaj, kochany, idziemy sobie zobaczyć i co? No mam nadzieję, że się ucieszysz, tak? Urodzinki niedługo, już 8, więc zobacz, pokażę ci w ogóle, jak to wygląda. Zobacz, taka zielona, będziesz miał identyczną i jeszcze ze wszystkimi podpisami, więc będzie superowo.
Cześć Filip, słyszałem od twojej cioci, że jesteś youtuberem, więc chciałem ci życzyć powodzenia, nie poddawaj się. No i serdeczne pozdrowienia wysyłam też, buziaczki.
Zobacz, Filipku, dzisiaj jesteśmy z Natalką i będzie dla ciebie podpisywać koszulkę.
Koszulkę. Filip, słyszałam, że jesteś youtuberem, trzymam za ciebie kciuki. Im wcześniej, tym lepiej, także dawaj, nie poddawaj się, będzie dobrze.
To powodzenia, Filip, na drodze do kariery oczywiście. I kto wie, może kiedyś będziesz z nami nagrywał film.
<laughs> Why not?
Why not?
Cześć Filip, tutaj Hania z GENZIE. Dzięki wielkie, że nas oglądasz i słyszałam, że masz niedługo urodziny, więc życzę Ci wszystkiego najlepszego, spełnienia marzeń i dąż do swoich celów. Mua, buziaki!
Filip, jestem tu z twoją ciocią Wiką i słyszałem, że jesteś youtuberem, więc pchaj to dalej, nagrywaj sobie filmiki dalej i na pewno kiedyś się spotkamy. No, wszystkiego dobrego, pozdrawiam.
Pozdrawiamy.
Cześć Filip, to z okazji urodzin wszystkiego najlepszego i co? I działaj tam na YouTubie, żebyś gonił Friza, żebyś nawet był lepszy niż on. Pozdrowionka.
Cześć Filip, słuchaj, życzę Ci wszystkiego najlepszego, spełnienia marzeń i przede wszystkim rozwijaj się w tym, co robisz, nagrywaj dalej, a na pewno kiedyś zobaczymy się na YouTubie, a może jeszcze na żywo. Także powodzenia Ci i przesyłamy buziaczki.
Tego nie znam niestety, czyli jest pomacham.
Przed koncertem. To ja już chciałam nagrać tutaj specjalnie.
Kochany Filipku, pozdrawiamy Cię.
Siemanko Filip, pozdrawiam Cię, Przemek Pro, wszystkiego najlepszego z okazji urodzin.